Ja chciałbym Państwa zachęcić do rozważenia inicjatywy, z którą kto mógłby lepiej i skuteczniej wystąpić niż Państwo pod przewodem pana prezesa Listowskiego z panią doktor Kulińską. Inicjatywy powołania do istnienia polskiego, ale światowego Centrum Przeciwko Ludobójstwu. Gdzie? Oczywiście w Warszawie. Bo sprawa z pomnikiem ma to do siebie, że co z oczu, to z serca. I niektórzy tutaj w Warszawie będą tak do tego podchodzili, że to już tam stoi sobie wprawdzie przy drodze krajowej, ale nie w centrum i mamy to odfajkowane. I do tematu już proszę nie wracać. Mieliście swoje obchody, postawiliście swój pomnik, dosyć. Szanowni Państwo, tu w Warszawie, a nie z całym szacunkiem gdzieś w odleglejszym województwie, powinno powstać Centrum Przeciwko Ludobójstwu, które będzie centrum zarówno o charakterze historyczno-muzealniczym, jak i centrum naukowym badawczym. Naukowym badawczym, bo przecież wiecie najlepiej, że ta sprawa się nie kończy na postawieniu pomnika, dlatego że nie ma mogił, dlatego że nie ma nawet na mapie wyoznaczonych miejsc, w których czekają na katolicki najczęściej, chociaż nie tylko pogrzeb, pomordowani. Więc to, że powstają książki, niech będzie w Warszawie miejsce, w którym będzie rosła biblioteka, archiwum, nie tylko <laughs> książkowe, ale niech będzie to centrum, w którym można zaopatrzyć się w literaturę właśnie taką, jaką otrzymałem od pana prezesa. I niech to będzie miejsce, które stanie się punktem obowiązkowym na szlaku wycieczek, tak jest, szkolnych, jakkolwiek to trywialnie może brzmieć. Niech nie będzie to tylko Muzeum Powstania Warszawskiego i Muzeum Polin, które już i to pierwsze przerosło w możliwościach działania i w budżecie.
Więc Centrum Przeciwko Ludobójstwu. Powiedziałem Światowe Centrum Przeciwko Ludobójstwu i tu namowa do pana prezesa. Ja tutaj, kiedy stanęła kwestia tego, do kogo się zwracać, to ja wyraziłem od razu tu spontanicznie sugestię zwrócić się do wszystkich świętych i do wszystkich ministerstw, i do wszystkich posłów, wszystkich zaprosić, a potem najwyżej pan prezes odczyta listę tych, którzy nie zechcieli, nie raczyli, nie zaszczycili, prawda? Ale odezwać się do wszystkich. Otóż chciałbym namawiać państwa, bo to musi być kwestia waszej decyzji politycznej, w której wykonaniu my co najwyżej możemy być pomocni i deklaruję tę pomoc. Chciałbym namawiać państwa na umiędzynarodowienie sprawy ludobójstwa ukraińskiego na Polakach. Jak państwo świetnie wiecie, naród polski został nominowany na naród ludobójców. Nie ofiar ludobójstwa, tylko sprawców ludobójstwa. No i my nie możemy walczyć z tym ohydnym stygmatyzowaniem Polaków jako morderców i rabusiów. Nie możemy walczyć z tym wyłącznie defensywnie. Powinniśmy wyjść ofensywnie. I historycznie, i politycznie. I zatem Warszawa, tak, Warszawa miasto, ofiara ludobójstwa, bo powstanie warszawskie było momentem inicjującym ludobójstwo na Polakach, wcześniej już tu zresztą praktykowane, prawda?
Było ludobójstwo.
Momentem ogniskującym, może nie inicjującym. Tu w Warszawie, dlatego że no nie możemy polemizować z faktami. Jak przyjeżdża jakiś gość z zagranicy do Polski, to przyjeżdża statystycznie najczęściej do Krakowa, ale to też nie po to, żeby zwiedzić Kraków, Piastów i Jagiellonów, tylko po to, żeby pojechać do Oświęcimia i wrócić na lotnisko w Balicach, już nawet nie zahaczając o...
Kazimierz. No, o Kazimierz jeszcze.
No, jeszcze Kazimierz.
Kazimierz jeszcze.
Dalej na trasie wycieczek zagranicznych Warszawa i Gdańsk. No więc nie polemizujmy z tymi faktami. Politycznie wymaga nasza dziejowa sytuacja, żebyśmy tu w Warszawie postawili Światowe Centrum Przeciwko Ludobójstwu,
A Polin jako filia.
w którym będzie mowa o tym wszystkim, co stało się udziałem narodu polskiego, ale będzie też mowa o rzezi Nankinu, o zbombardowaniu Hiroszimy czy Drezna.
Tak.
To były działania ludobójcze, szanowni państwo.
Spuszczanie kilogramów trotylu i napalmu na cywilów to jest ludobójstwo, umówmy się. I będzie tam mowa o ludobójczych praktykach i w getcie warszawskim, i w getcie Gaza. I w getcie Gaza. Świat potrzebuje takiego Centrum Przeciwko Ludobójstwu. I teraz rzecz oczywiście jest monumentalna, bo to wymaga miejsca, a tu pan wójt świetnie wie, ile to trzeba zachodu, <laughs> żeby cokolwiek, prawda? Tym niemniej plany duże trzeba mieć. Trzeba mieć duże plany. I teraz, co praktycznie już w tym roku można by zrobić? No pan prezes mógłby, myślę, właśnie w pełnym poczuciu adekwatności sytuacji zaprosić i przedstawicieli ambasad chińskiej, japońskiej, ale także i amerykańskiej. Miejmy na myśli ludobójstwo na pierwotnych mieszkańcach kontynentu amerykańskiego, prawda? Proszę pomyśleć o ludobójstwie popełnionym przez administrację i służby belgijskie w Kongo i proszę pomyśleć o rzezi, która miała, o rzezi Ormian, tak, o rzezi Ormian. Zaprośmy, szanowni państwo,
Tak, tylko że wszystkie państwa muszą być przeciwko sobie.
zaprośmy tych wszystkich na konferencję,
Międzynarodową.
No ale równocześnie i mordercy, i ofiary,
na międzynarodową konferencję,
Transmisją po angielsku.
prawda?
na międzynarodową konferencję, na której w tym roku zdążymy tylko i aż przedstawić projekt Międzynarodowego Centrum Przeciwko Ludobójstwu i zaprośmy wszystkie ambasady i wszystkich świętych do domostawy.
Na przykład Japończycy, prawda? Sami mordowali w Nankinie. I sami zostali obrzuceni bombami.
Kto przeciwko ludobójstwu, niech stanie pod pomnikiem Dłuta Pityńskiego wzniesionym na polskiej ziemi po tylu latach i po tylu trudach i tylu przeciwnościach. Więc moje dwie sugestie. Jedna taka, żeby lipiec 2024 roku to było nowe otwarcie, a nie podsumowanie i zamknięcie i kropka nad i. I druga sugestia, umiędzynarodowienie tej sprawy poprzez zainicjowanie Światowego Centrum Przeciwko Ludobójstwu. Ach, oczywiście, że i Katyń, i białoruski Chatyń, jakakolwiek była geneza tej i sprawstwo tej zbrodni, zbrodnie wojenne na terenach Europy Środkowej, no, upoważniają nas do tego, żebyśmy czuli się gospodarzem, jakkolwiek niezręcznie to brzmi, gospodarzem tej tematyki. Dziękuję za uwagę.